Dzisiaj będę łowił na spławik na niewielkim jeziorze. Jedna wędka to bat, także będziemy bawić się z drobniejszą rybą. Druga wędka to tak zwany klasyczny zestaw spławikowy. Na końcu założę sobie czerwonego robaka. Całość położę na dnie. Przy roślinności będziemy czekać na grubszego zwierza. Jest upał, pełne słońce, korzystamy jeszcze z lata. Bawimy się spławikowo, a Was wszystkich zapraszam do oglądania. No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy! Tak wygląda dzisiejsze łowisko. To miejsce wybrałem z kilku powodów. Po pierwsze, wywiad wędkarski wskazuje, że jest tutaj szansa na fajną rybę. Po drugie, jest to takie miejsce podwójne, więc z jednej strony rzucę sobie właśnie tą wędkę z robakiem. Tutaj obok będę się bawił batem. Po trzecie, dzisiaj trochę wieje wiatr, a w tym miejscu akurat ta woda jest trochę spokojniejsza, więc no fajnie na bat. No lepiej, żeby nie wiało, no nie? Dlatego też jakby tutaj zdecydowałem, że tutaj usiądę. No niestety w pełnym słońcu, ale nic już na to nie poradzimy. Zestaw do łowienia na bata mam już gotowy, zaraz go będę tylko gruntował. Zestaw do łowienia na tak zwany klasyczny zestaw spławikowy też już mam gotowy i w zasadzie ten zestaw mogę już wrzucić do wody, bo ja już sobie tutaj grunt ustawiłem i przejdziemy do rozrabiania zanęty. Dobra, zabrałem sobie kukurydzę, to będziemy się bawić batem. Zabrałem sobie mady białe, też będziemy się bawić batem i zabrałem sobie czerwone robaki i te czerwone robaki właśnie posłużą do łowienia tutaj na ten klasyczny tak zwany zestaw spławikowy. Nie zabrałem, czego nie zabrałem, to nie zabrałem dwóch podpórek, więc sobie to po prostu tutaj na trzcinie położę. Więc zrobimy sobie taki pęczek robaczków czerwonych, dosyć grubo. Jest tutaj szansa na lina, jest tutaj szansa na karasia, jest szansa na płotkę, więc myślę, że tak dosyć grubo pojedziemy. Kilka tych robaków, niech one sobie tutaj na tym haczyku wierzgają, kuszą do brania. O, coś takiego, zobaczcie. I tutaj jest fajnie, bo po lewej, po prawej stronie mamy pas trzcin. Dodatkowo akurat tutaj w tym miejscu też po lewej i po prawej mamy kapelony, więc między te kapelony, zaraz za nimi wrzucę zestaw. O, tam wędkę po prostu sobie tutaj położę, to się nic nie stanie. Spławik już jest gotowy. Jeszcze, żeby dać Wam obraz, jak wygląda to łowisko, to zaraz po rozrobieniu zanęty rzucę deepera, bo jak wiecie, ja deeperem też przy łowieniu na spławik sobie zawsze lubię wodę sprawdzić. Można tym urządzeniem tak to zrobić. Mam tutaj przygotowaną właśnie wędkę z deeperem na szybko. Zrobimy sobie jeden przejazd, tylko zobaczymy, jak się kształtuje dno. No i co? I będziemy łowić, nie? Jeżeli chodzi o zanętę, to zrobimy sobie tak, że ziemię, gdzieś 1/3 tego opakowania i do tego zanętę płociową, leszczową. O, leszczową zabrałem, dobra, może być i leszczowa. Zobaczymy, tu też jest sporo krąpia, sporo jest też takiej drobnicy.
Więc jest szansa na to, że coś tam uda się połowić. Jeszcze korzystając właśnie z tego lata, to za chwilę zacznie się już spinningowo. Nie będzie czasu na takie łowienie, więc jeszcze wykorzystamy. Dobra. Najpierw sobie tą zanętę klasycznie rozrobię i damy jej troszeczkę popracować, wchłonąć wodę. W międzyczasie właśnie sprawdzimy sobie wodę, głębokości, ukształtowanie, bo w zasadzie tylko to mnie interesuje, gdzie tutaj jest ten spadek, czy jest w ogóle, jak on tutaj wygląda. Ok, jest fajnie rozrobiona, domoczona. Ona oczywiście wchłonie wodę, więc trzeba będzie ją jeszcze domoczyć, ale to za chwilę. Niech ona sobie właśnie popracuje. Tutaj nie wiem, czy mi spławik już nie jedzie. Jakoś go dziwnie bujnęło. No, jest ryzyko też, że tu okonie się będą z nami bawić. Dobra, no i mamy deepera uruchomionego. Oczywiście skanowanie z brzegu. Telefon mogę założyć sobie na uchwyt. Takie akcesoria też oczywiście dostaniecie w deeperze. Dobra, jeden rzut przed siebie. Nie za daleko, no bo batem nie będziemy łowić za daleko. I już patrzymy, jak to się kształtuje. 2,6 metra. Ściągam do siebie. Zobaczcie, cała masa drobnicy. Jest tutaj od zajoba ryby. O Jezu, co tu się dzieje. Zobaczcie. To są wszystko ryby. O, 2,1. Dobra, mniej więcej tam mi to się wypłyca. Ja sobie patrzę, gdzie mam deepera. Tak, i mniej więcej będę wiedział 2 metry, nie? Dobra, wjeżdżam. O, i tutaj mamy już podejście do góry. Tu nie ma jakiegoś gwałtownego spadku. Tu troszeczkę idzie już gwałtowniej, ale ryby cały czas są. One są trochę dalej, to zanętą je spróbujemy sobie tutaj trochę przyciągnąć. Dobra. Jest super, tak jak widzicie. Bardzo szybko i sprawnie takim deeperem możemy sprawdzić. I już wiem, jak wygląda dno, gdzie stawiać zestaw. Także jest to coś, co nie zabiera dużo miejsca, a nawet w trakcie takich spławikowych wypraw też bardzo ułatwia nam pracę, no bo tak jak mówię, dosłownie jeden przejazd to jest 2-3 minuty i ja już wiem, jak wygląda ukształtowanie dno. A tak jak powiedziałem, to ukształtowanie dna jest dla mnie najważniejsze. Ta informacja, która gdzieś tam przy okazji się pojawiła, że jest tu trochę ryby, też jest cenna, bo optymistycznie nastraja do dzisiejszego łowienia. Także słuchajcie, deepera już mogę odłożyć. Wszystkie linki związane z tym urządzeniem, jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście sobie może to gdzieś u siebie nabyć i używać, zostawiam Wam w opisie. No a my zabieramy się za dorabianie zanęty, gruntowanie zestawu, no i załowienie. Dobra, zobaczymy teraz, jak wygląda nasza zanęta. Troszeczkę przeschła, ale nie aż tak mocno, jak myślałem, więc bardzo delikatnie ją domoczymy. Tutaj nie trzeba robić nie wiadomo czego.
Ok. Teraz ją przetrę przez sito. No i muszę to połączyć jeszcze z ziemią. Czekajcie. No dobra, jest ok. Muszę to połączyć jeszcze z ziemią, więc tak, robię sobie, bo nie mam tylu wiader, bo mi się nie chce mieć tylu wiader i tyle tego nosić. Więc sobie, o, robię sobie kulę, odkładam je na bok. I teraz tak, sito, ziemię też przetrzemy przez sito. Ziemi oczywiście nie daję całego opakowania, tylko trochę, 1/3, 1/2 w maksie. Przecieramy. Dobra, tu jak się zdarzą jakieś kamyczki czy coś, to możemy sobie wyrzucić. I teraz te wcześniej zrobione kule też przecieramy, dodajemy do ziemi. No dobra, i z zanęty te grube frakcje cyk do środka. Sito od razu myję. To jest też taka wskazówka, że warto od razu umyć. Już nie będę tutaj nic dorabiał. Niech tam schnie, nie? Jak to zrobimy na końcu, to później mokre do samochodu będziemy ładować, a tak to o, zobaczcie. Sito jest umyte. Zanim skończymy wędkować, to ono już będzie suche. Dobra, i teraz to, co tutaj mamy, trzeba jeszcze wymieszać tak, żeby to się z ziemią ładnie wymieszało. Zanęta, ona jest już właśnie przesiana. To nam troszeczkę ściemnieje. Będzie taki jasny brąz, nazwijmy to, i właśnie bardzo dobrze, bo takie mniej więcej tu jest dno, więc to się będzie gdzieś tam komponować. To jest co prawda piaseczek, ale tam dalej jest troszeczkę płycej. Zaczniemy tak delikatnie, 4-5 kulek wielkości małej pomarańczy. Trochę oczywiście towaru zostawimy, żeby sobie później ewentualnie donęcać. Najpierw zrobię 4 chyba, zobaczymy, jak to będzie reagować. Co tu się będzie działo w ogóle. No i rzucam trochę za tą lilię tam. Tam mieliśmy około 2 metry, nie? Pamiętamy z naszych pomiarów. Dobra, niech to zacznie teraz pracować, a ja jeszcze sobie umieszczę w wodzie siatkę. Mam nadzieję do dużych ryb. O, no i super. Dobra, najpierw zobaczymy na kukurydzę, co tu się będzie działo. Dobra, to lecimy z kukurydzą. Lecimy z kukurydzą, lecimy z batem. Będę musiał łowić tutaj stojąc. Tak jak mówiłem, żeby dostać się o, tam gdzie chcę łowić. No i czekamy na pierwsze ryby. Na razie ten zestaw trzymam nad dnem.
Kukurydza też jest właśnie nad dnem. Chcę zobaczyć, czy tak będą reagowały ryby. Później ewentualnie, o, jest już chyba jakieś branie. Później ewentualnie troszeczkę niżej zajdę. Najpierw chcę spróbować w toni. O, coś tam ciupie. Oczywiście jednocześnie no muszę obserwować tamten spławik, nie? Dobra, i ułatwimy sobie trochę zadanie chyba jednak. Wydaje mi się, że w pozycji siedzonej będzie łatwiej. Rzucę jeszcze parę takich małych kulek. Może trochę więcej jednak trzeba. To później jeszcze będziemy próbować na kukurydzę, a na razie spróbujmy z tymi madami. Skoro chcą mady, chociaż mówię, to są małe rybki, no ale cóż. Może podejdzie nam coś większego. Zobaczymy. O. Uuu. Wzdręga, ależ maciupka. Jedzie. Następna mała wzdręga. O. Coś większego. Glapa. Krumpik. No, chociaż trochę większy. I ziarno nam zostawił. Coś tam jedzie. Też wzdręga. No tu jest taka woda, że tutaj jest dużo tej drobnicy. Siedzi. No, chyba troszeczkę coś większego. Glapka. Ciutek, ciutek. Coś tam, ale to jeszcze nie jest to. Trochę się wiaterek zerwał. Uuu. Ale maluch. Taki maluch taką dużą kukurydzę połknął. Siedzi. O.
Zobaczcie, leszczyk taki, zobaczcie. No to już coś większego. Jest nadzieja, że coś większego podejdzie. Dobra, ja myślę, że jeszcze trochę mogę tam dorzucić kukurydzy. Może jak coś większego będzie płynąć, to trochę ta kukurydza też przytrzyma. Brań trochę jest. Tylko to wszystko drobna ryba. Będziemy próbowali dalej. Tam jest, tam kurde, nic się nie dzieje z tym robakiem. Teraz też go tam przerzucimy, zobaczymy, czy tam wszystko jest ok. Może się okazać, że nie zauważyłem, się skupiłem na czymś innym. A coś mi tam obskubało te robaki. Zobaczmy. Na całe szczęście ten wiatr jest taki, że jeszcze na tego bata można łowić. On momentami jest bardzo mocny, porywisty, ale nie jest boczny. Ale tak czy siak przyjemnie posiedzieć, nie? Uuu. I znowu piękna, bo piękna. Ale niestety mała wzdręga. Zobaczcie, co się z wiatrem dzieje. O, zaczyna się ostro. No i tak można się bawić. O to chodzi, jeden zestaw na grubo sobie stoi, czeka. A żeby się nie nudzić, to można się pobawić z bacikiem. No, zaraz trzeba będzie tam przerzucić, zobaczyć, co tam się w ogóle dzieje na tym drugim zestawie. Też zauważyłem, że jak zwiększam grunt i kładę tą przynętę na dnie, to brania ustają. Jak ją troszeczkę nad dnem postawię, to sporadycznie te brania są, a jak trochę wyżej wjadę, to jest ich jakby trochę więcej. Co prawda można by to gdzieś tam położyć na dnie i po prostu czekać, no ale mówię, tutaj bardziej też chodzi o to, żeby bawić się w międzyczasie, nie? Jak tam się nic nie dzieje. O, teraz jedzie zdecydowanie, ale mała ryba. No, coś tam jedzie, jedzie. O, ale małe. Mała wzdręga. Tutaj tyle z tych wzdręg. <clears throat> Na pewno są tutaj też i duże. Może to by była też dobra opcja przyjechać ze spinningiem. Na spinning też można łowić wzdręgi. Dobra, damy dwa. O, tam coś jedzie. Jedzie na tym. Dobra, jechało. <clears throat> Nie zdążyłem zaciąć. Obżarło wszystkie robaki. Podejrzewam, że to jakieś pewnie okonie. I co, zakładamy na nowo. Chociaż może była to jakaś grubsza ryba. Okonie też lubią te robaki zażerać. Dobra, tylko teraz wiecie co, rzucę z tej strony i sobie tu położę, będę miał szybciej do zacięcia.
O, i tam przy samej roślinności postawimy. I wydaje mi się, że to będzie lepsze rozwiązanie. Aha, już coś tam. No właśnie, tam są pewnie okonie. Dobra, niestety grzejące się GoPro uniemożliwiło mi pokazanie Wam, co tam skubie na końcu tego zestawu, ale tak, są to małe okonki. Prawdopodobnie weszło tu jakieś statko. Strasznie łapczywie te robaki mi obgryzają, dlatego postanowiłem, że na ten czas zmienię na kukurydzę i zarzucę trochę dalej. Zobaczymy, czy trochę dalej będą jakieś ewentualnie brania. Duże ziarno kukurydzy. Później pewnie te stado trochę gdzieś tam popłynie, to z powrotem założymy robaka. No teraz co wrzut, to jest wszystko skubane dosłownie w 5 sekund, więc nie ma to najmniejszego sensu. A tutaj dalej bawię się, jeżeli chodzi o bata, bo generalnie tak jak Wam mówiłem, albo nie mówiłem, już nie pamiętam. No założenie jest takie, że przyjechałem na tą wodę zobaczyć sobie właśnie, czy coś na grubo będzie brało, a tak, żeby się nie nudzić, bo zwykle jest tak, że to sprawdzanie trochę trwa, często kończy się niepowodzeniem, więc żeby się nie nudzić, to dlatego zabrałem sobie bata. Jeden zestaw z grubym ziarnem kukurydzy czy z pęczkiem robaków leży sobie na dnie i czeka, sprawdza, czy tutaj może jakiś lin czy karaś się obudzi. A żeby się nie nudzić, tak jak już mówiłem, no to w międzyczasie właśnie bawię się batem z tą drobnicą. Także generalnie jeżeli chodzi o tego bata, ja się nie nastawiałem tutaj na nie wiadomo jakie łowy, więc ta drobnica trochę jest irytująca, ale aż tak bardzo mnie nie przeraża, bo głównie tutaj chodzi o to po prostu, żeby się nie nudzić. I taki sposób sprawdzania łowisk myślę, że jest całkiem ciekawy i całkiem fajny właśnie, jak nie wiemy do końca, czy te brania będą. Jak jedziemy na pewniaka, no to jedziemy na pewniaka, to skupiamy się na jednym. A jak nie jedziemy na pewniaka, tak jak ja w tym roku na tej wodzie tutaj tak na grubo nie łowiłem w ogóle. Znaczy raz byłem po drugiej stronie, ale to było już jakiś czas temu. Więc jakby żeby sprawdzić, a mówię, no żeby nie siedzieć i się nie patrzeć w niebo, bo mi się wtedy niesłychanie nudzi, nosi mnie, no to żeby tą energię spożytkować, to po prostu tym batem sobie można trochę pomachać. O, i tak miło spędzić czas. Siedzi. Uuu, panie, mniejszych nie było. Nawet robaki się uchowały. Prawie całe i zdrowe. Żeby nie było, to generalnie ja tu chciałem dzisiaj na świt przyjechać, ale zgadnijcie co. Tak, zrobiłem, przesunąłem, jak alarm wył i mi się przysnęło. Siedzi, ale też drobnica. Ale trochę było takie założenie, nie, że się z tym batem będziemy trochę tak bawić. Siedzi. O, co to? To wzdręga mała. Znowu się wzdręgi uaktywniły. Ups.
Glapka. No widzicie, no jak tak się przysiedzi, to tej drobnicy można naciukać, nie? Krąpik. Mały krąpik do siateczki. Robaczki całe. To od razu jedziemy. I znowu siedzi. O, to taki widzę teraz jeden rocznik wszedł. Takich maluszków. Chyba zrobimy zmianę na kukurydzę znowu. Tak mi się wydaje. Jest glapka. O kurde. Uciekł z siatki. A tu siedzi. Glapiszyn. Ja tam majstruję, a tu branko. O, co tam, kurde, poszedł mi gdzieś na bok. Glapiszyn. Ops. No dobra, słuchajcie, myślę, że tu się już nic więcej nie wydarzy. Jest taka lampa, że po prostu posiedziałbym z chęcią, ale już nie dam rady, bo jest za duży upał, a nie chcę już mi się do wieczora czekać. Zobaczmy, co tam w siatce ciekawego. Coś tam mamy. Kilka rybek, drobnica. Takie zresztą było założenie. Kończymy dzisiejszą przygodę. Fakt jest taki, że ja do takiego łowienia na spławik na wodach stojących w tym roku jebitnie się nie przykładam. Za bardzo się w takie łowienie w tym roku nie zaangażowałem. Robię to kompletnie z doskoku, gdzieś tam sporadycznie, więc no ciężko też liczyć na jakieś efekty łowiska niezanęcone, nieprzygotowane, zwiad wędkarski niezrobiony, więc to jest wszystko takie, mówię, trochę na spontanie, ale może pierwsza połowa września jeszcze powinno być ciepło, więc może będzie to fajny pomysł, żeby gdzieś tam jednak jeszcze do tego spławika w tym roku się przyłożyć. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie, a ja tymczasem kończę, bo żar z nieba leje się przeokrutny, ledwo tu stoję, znowu mi się woda skończyła, więc muszę szybko jechać do sklepu coś kupić i się nawodnić. Także pozdrawiam Was gorąco i serdecznie i do zobaczenia.